Nie wiem, czy wy też tak macie, jak otwieracie pudełka z nowym sprzętem i się nim jaracie. Zwłaszcza jak ma takie oznaczenia. Oficjalny unboxing kół X T R na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Przychodzą w takich niepozornych pudełeczkach, delikatnie zapakowane. W zestawie mamy pewnie szprychy. Otworzę drugie i zaraz zobaczymy. Dam kamerę na statyw. Sprawdzimy, co jest dokładnie w zestawie, ile ważą, no i jak wyglądają. Sztuka numer dwa. Piękna biała. Dobra. Jedziemy z najpierw przednim koło. To sobie zaraz otworzymy. Leciutkie. Naprawdę czuć, czuć to w ręce, że to jest bardzo lekkie koło. Zaraz je wrzucimy na wagę. To się nie przyda. Co mamy w zestawie od Shimano? Kilka szprych. W sumie to dwie, zapewne neple. Dobrze, że są, bo mają mocno nietypowe średnice. Więc ciężko będzie taką dostać, jeżeli nie będzie to Shimano. Jakaś instrukcja, pewnie karta bezpieczeństwa, która musi być. A tutaj są jakiś czek w kopercie. Nie. Specjalnie kluczyk. Więc tutaj mamy koło przednie. Oficjalne ważenie koło przednie pięćset trzydzieści siedem gramów z wentylem i taśmą tubeless.
No i jedziemy z kołem tylnym. sześćset czterdzieści cztery gramy z wentylkiem i oczywiście taśmą tubeless fabryczną. No leciutko. Dlaczego mówię, że fajnie, że są szprychy w zestawie, bo patrzcie, jaką mają średnicę. dwie i dwie dziesiąte milimetra do dwóch, do jeden przecinek siedem do dwóch, nie? I w dodatku są wykonane z takiego materiału, gdzie zgubiłem magnes, z takiego materiału, że ucieka, że magnes się jej nie chyta. To są tytanowe szprychy, więc sam jestem ciekaw, ile waży taka sztuka. Nie wiem, czy ta waga to ogarnie. trzy i pół grama, trzy sześćdziesiąte grama. Całkiem ładny wynik. Więc mamy tak. Koła są oczywiście w standardzie Boost, czyli sto czterdzieści osiem na sto dziesięć po dwadzieścia cztery szprychy, cieniowane i tytanowe. Zapięcie bębenka trzy i pół stopnia. Słyszycie to już? Będą głośne. Straight pull, przód i tył. Oba mają po dwadzieścia cztery szprychy. Obręcz, carbon. Tak to pięknie wygląda. Jeszcze zmierzmy sobie oficjalnie, żeby było, jaką to ma wewnętrzną. dwadzieścia dziewięć milimetrów. Tu jest naklejona taśma, wentylek. Pod taką gumową uszczelką, czyli według Shimano nazwane to jest uszczelnienie labiryntowe, mamy łożysko maszynowe. Tak wygląda po zdemontowaniu bębenka. Łożysko maszynowe. Tuleja prowadząca, uszczelka, bębenek. Dalej go już nie będę rozbierał, bo już by to trzeba było przesmarować. Sprężynka, segery. Nie szarpcie go jak raczeta, bo są segery. Sprawdźcie najpierw instrukcję, jak to zrobić. Tak to wygląda. Co prawda nie mamy opony, to pewnie za kilka dni, ale posłuchajcie tego. Mega gęsto, ciasno.
I głośno. Jest głośno. Porównałbym ją do Hydry albo takie dwieście czterdzieści sucha. D T, nie? Ładnie. Takie jest maksymalne odchylenie obręczy. Jak sobie nim zakręcimy. Ciężko to pokazać, w ogóle jest to tak mało. Tak, tak równo jest koło, że prawie tego nie widać. W zasadzie tak w jednym miejscu. Tutaj sobie trze. No i góra, dół, czyli bicie pionowe troszkę większe niż boczne, ale zapewne w granicach tolerancji. Tensometr Super B pokazuje dla każdej szprychy z, od strony kasety dwadzieścia sześć, dla strony od tarczy dwadzieścia pięć, ale w zasadzie nie powiem, ile to jest kilo, bo musiałbym go skalibrować pod konkretną szprychę, bo są cieniowane i takich nie ma w katalogu, w dodatku są z tytanu, więc nic to nie mówi, poza tym, że są równo naprężone. Jeszcze się nie dorobiłem czujników zegarowych, może jak sprzedam jeszcze ze dwa komplety takich kół, to się dorobię. No mamy takie około pół milimetra bicia bocznego, no najbardziej bije na, na jakiejś naklejce, którą tu z boku mamy. Warming. No i przód profilaktycznie, strona tarczy dwadzieścia sześć, lewa strona, patrząc teraz z mojej perspektywy lewa, czyli nie napęd-, napędowa, znaczy mamy dwadzieścia siedem. Wszystkie szprychy są identycznie napięte. Toczą się idealnie gładko, żadnych oporów. Co jest jeszcze ważne w tych super lekkich kołach X T R, to że jest crash replacement, czyli, e, mamy koła objęte trzyletnią ochroną wypadkową, czyli jeżeli rozwalicie koło, zgłaszacie się z rachunkiem za takie koło i można dostać za pięćdziesiąt procent ceny, mm, nowe koło. Czyli jeżeli ta około trzystugramowa obręcz Wam pęknie, to można ją wymienić na koło wymienić na nowe. Do trzech lat od daty zakupu.